Ej, pijemy szampana, pijemy z kolegami szampana. Ej, pijemy szampana. Ej! Ej, wjeżdżamy z kolegami do tego domu. Ej, wjeżdżamy z kolegami do tego domu, pijemy tego szampana. Ale nie wiem, jesteśmy pijani, ale nie wiem, co tu mam zrobić, ej. Ale jesteśmy pijani, ale szampan to pijany. Ej, ale mogę, ale mogę, ale mogę, ej. Mogę pić szampana z kolegami, ej, ale mogę, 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 ej. Ej, ale mogę pić szampana, ale mogę pić szampana. W nocy wracam do tego domu i pijemy sobie szampana, pijemy sobie szampana, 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 szampana wjeżdża na tą głowę, szampan wjeżdża na tą głowę, szampan wjeżdża na tą głowę. Ja nie mogę, co tu mam zrobić z myskami, pijemy dwa szampana, ale mogę tu. Pyk, wjeżdżam tutaj na tą chatę, wjeżdżam na tą chatę, ej, ale mogę tutaj wjeżdżać na tą chatę, ej. Ale mogę, ale mogę, ale mogę, ej. Pół.